Dla mnie jest to niezwykła kobieta. Matka, która w obliczu śmierci swojego jedynego dziecka, syna, potrafiła myśleć o innych ludziach. Matka, która zatopiona w bólu, stojąc przy łóżku umierającego dziecka, potrafiła pomyśleć, że z tej śmierci może zrodzić się nadzieja na życie dla innych ludzi. Dla mnie to wzór człowieczeństwa.
Teresa Banach mieszka we wsi Cieciory w województwie podlaskim. Po nagłej śmierci swojego 34-letniego syna Sławka bez wahania zdecydowała się oddać jego twarz do przeszczepu. Otrzymał ją młody mężczyzna z Oławy. Był to pierwszy przeszczep twarzy w Polsce i pierwszy na świecie przeszczep ze wskazań życiowych.
To bardzo skromna, bardzo pokorna, cicha wiejska kobieta, nie mająca żadnego jakiegoś większego wykształcenia, a swoją decyzją jest dla nas wszystkich przykładem.
Pani Teresa wyraziła również zgodę na oddanie do przeszczepów organów wewnętrznych syna. Jej decyzja uratowała życie 9 osobom. Teresa Banach jest wdową, żyje sama ze skromnej renty.
Pani Teresa powiedziała kiedyś, chyba wiedziała to od lekarza z Białegostoku, że organy jej syna trafiły do 9 ludzi. I to było takie piękne, bo powiedziała, no to teraz to tak jakby miała 9 dzieci. Gdy o tym mówi, to naprawdę jest taka, no chyba szczęśliwa z tego powodu, że z tej śmierci, z jej wielkiego bólu ktoś inny ma życie.